Jak Twoje podejście i Twój charakter wpływa na współpracę z agencją reklamową, agencją marketplace'ową i agencją sprzedażową? Cześć, nazywam się Michał Bartosiewicz, jestem praktykiem e-commerce'u. Od lat sprzedaję w internecie. Słuchaj, od jakiegoś czasu współpracuję z agencją Marketplace, Sellify. I zauważyłem, że klienci są różni. I dlaczego kręcę odcinek o klientach? Ponieważ chciałbym ten odcinek podsyłać tym, do których warto to podesłać. Zauważyłem, że są niektórzy klienci, którzy niesamowicie im zależy na tym, żeby im zwiększyć sprzedaż. Zalecenia wdrażają, dostosowują się do rzeczy, słuchają, rozmawiają. Jak mają jakieś obiekcje, to się zdzwaniają, czy podczas od razu rozmowy je poruszają. Zastanawiają się, co trzeba robić. Współpracują z partnerem, współpracują z specjalistą, współpracują z menadżerem. Wdrażają nowe produkty, próbują szukać rozwiązań, wdrażają zestawy, pozwalają nam działać. Nawet jeżeli czasami może być tak, że mają większy budżet, mają mniejszy budżet, to możemy rozplanować część działań w czasie, na przykład rozbić na 2-3 miesiące, robić to przykładowo partiami, ale zrobić w takim budżecie miesięcznym, jaki klient jest w stanie zaakceptować, aby finalnie ten wynik został udźwignięty, ponieważ te prace zostają z tobą na zawsze. No, chyba że zaczniesz przy nich dłubać, ewentualnie może za jakiś czas zmieni się koniunktura na rynku albo zasady na marketplace'ach czy sklepach internetowych. Ale ci, których można chwalić, można byłoby o nich opowiadać godzinami i się rozkoszować. Ale po drugiej stronie są klienci agencji, którzy tylko mówią, że chcą więcej sprzedawać i uważają, że jak nam rzucą podpisaną umową, to ta sprzedaż sama ruszy. No i podam Ci parę przykładów. My jako agencja nie powinniśmy teoretycznie, praktycznie nikt za to nie odpowiada, sprawdzać czasu wysyłki, czasu odpowiedzi na wiadomości i innych rzeczy, które są w jakości konta. Ja uważam, że prowadząc takie działania dla klientów, powinno się robić o tyle, ile jesteś w stanie pomóc klientowi, żeby miał jak największą sprzedaż. I mimo że tego nie ma w umowach, nasi specjaliści sprawdzają. Sprawdzają także te wskaźniki, aby mogli zareagować oraz żeby nasza pomoc była efektywniejsza. Bo jeżeli masz portale i na tych portalach masz różne wskaźniki jakości, to czym masz tą niższą jakość, tym portal cię klasyfikuje jak gorszego sprzedawcę, czyli pokazuje cię rzadziej, jesteś niżej w trafności, jesteś niżej w wynikach wyszukiwania, albo czasami możesz mieć w pewnych godzinach takiego shadowbana, że twoich ofert w ogóle nie będzie widać poza twoim komputerem.
No i my jako agencja, dokładając wszelkich starań, żeby to było jak najlepiej sprzedażowo, opisowo, graficznie, atrybutowo, po frazach, po SEO i po wielu, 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 wielu innych działaniach, klient nam związuje ręce. Bo jeżeli on zaniedbuje swoją pracę, to nawet jak my byśmy zrobili złotą robotę, to tej złotej roboty nigdzie nie będzie widać. To tak jak miałbyś sztabkę złota i ją zakopał w ogrodzie. No niby masz coś wartościowego, ale ani świat o tym nie wie, ani nie może jej sprzedać. To jest jakbyś chciał sprzedać sztabkę złota, ale ją mieć zakopaną i nikomu o niej nie powiedzieć. Jeżeli klientowi się mówi, słuchaj, masz 68% wysyłek opóźnionych, zrób coś z tym. No a co was to interesuje? Albo no, coś tam wdrożymy, pracownikom powiemy i tak będzie. Albo na przykład masz produkty, które wymagają dodatkowych badań i robisz jedne badania do wszystkich produktów. Bo na przykład jeden produkt jest tym składnikiem, reszta jest wymiksowana z czymś innym i twierdzisz, że jedno badanie wystarczy do wszystkiego. No portale się z tym nie zgadzają. Od ciebie na sklepie nikt ci tej sprzedaży nie zablokuje, ale przyjdzie ktoś mądry, ktoś życzliwy, zgłosi do odpowiednich służb i po prostu zażądają badań. Te badania też ci odrzucą i będziesz miał problemy. Na portalach jest o tyle lepiej, że po prostu zdejmą ci oferty i temat zostawią. Na twoim sklepie nie zdejmą ci ofert na siłę, ale będziesz odpowiadał nawet prawnie za to, że wprowadzasz w obrót coś, co powinno być badania, a nie ma. Kolejną rzeczą to są rzeczy, które na przykład dotyczą uzupełnienia stanów magazynowych, czy to w twojej firmie, czy to w firmie zewnętrznej. Rozwijamy sprzedaż, sprzedaż zaczyna iść, no i w pewnym momencie słyszymy, tak, tak, uzupełnimy stan. No to ten stan magazynowy zmniejsza się, znowu dzwonimy, znowu prosimy, tak, tak, uzupełnimy stan. Specjaliści nasi dzwonią, do skutku 5 dni pod rząd stan się wyzerował, produktów nie ma. Przez kolejne dni słyszymy, że to się uzupełni, a potem tylko odpowiedź, no ciężko nam ten towar załatwić. To po co komunikować, że się ten towar załatwi? Po co w ogóle próbować sprzedawać w internecie? Czy nie lepiej byłoby jeździć i zwiedzać świat? Czy na przykład siedzieć i łowić ryby nad rzeką? Jeżeli jesteś zadowolony z efektu, jaki ci agencja dowozi, to pytanie, dlaczego nie zakomunikujesz, że to ci wystarczy? Zmniejszylibyśmy pakiet, zmniejszylibyśmy ilość roboty, dostosowali to do tego, czego potrzebujesz. Jeżeli pchamy się po to, żeby jak największą sprzedaż uzyskać, a ty nie jesteś jej w stanie obsłużyć albo ją zbijasz, ścinasz przez swoje inne działania, które de facto nie są widoczne na pierwszy rzut oka, ale tak naprawdę w algorytmach, w statystykach, widoczności są widoczne i my to wiemy i komunikujemy, to po prostu ograniczasz sobie możliwość zarobkową. I albo jeżeli przykładowo masz zbyt dużo roboty, zatrudnij dodatkowego pracownika po swojej stronie. Tak, to będzie dodatkowy koszt, który teoretycznie na pierwszy rzut oka nie zwróci ci się w obecnym budżecie, bo to jest ktoś, kto będzie robił ponad tą górkę, którą ci wygenerujemy dodatkowo, albo zleć to nam. Jeżeli nie chcesz z nikim podpisywać umowy nawet o pracy czy czegoś i deklarować z kimś współpracy długiej, powiedz, słuchajcie, potrzebuję pomocy w tym, zróbcie to, wycencie mi to dodatkowo. Ja jako firma będę was opłacał, waszą agencję. To jest na przykład taki okres, aż będzie tak wysoka faktura za te usługi dodatkowe, że zrezygnuję z tych usług dodatkowych i zatrudnię sobie pracownika na stałe. To my naprawdę jesteśmy w stanie zaakceptować, uszanować i nie będziemy mieć z tym problemów, ale taka obopólna współpraca, obopólna pomoc, obopólna korzyść, to nie dość, że my będziemy w stanie wygenerować większą sprzedaż sprzedawcy, to ty jeszcze możesz sobie rozplanować koszty. Sprzedawca, firma powinna z agencją rozmawiać, komunikować, mówić o swoich problemach, o nawet urlopach, że się jedzie i na przykład firma musi stanąć na jakiś czas, bo ma trochę zorganizowaną, jak ma zorganizowaną. Te wszystkie rzeczy wpływają na dalsze sprzedaże. Sprzedaże na marketplace'ach buduje się progresywnie. Nie jesteś w stanie dzisiaj wejść, a jutro mieć sprzedażach w setkach milionów. Musisz to budować schodkowo, bo po pierwsze, portale nie mają tylko i wyłącznie ciebie jako sprzedawcę, więc po co mają ryzykować wejściem kimś nowym? <clears throat> A po drugie, dopuszczają do sprzedaży tego, kto się wyrabia z zamówieniami, tego, kto płaci faktury na czas, tego, kto jest w stanie po prostu być dobrym partnerem dla takiego marketplace'u, jeżeli chodzi o płacenie faktur i potem brak reklamacji, brak dyskusji, brak korzystania z jakichś programów ochrony kupujących, że portal musi zapłacić za odszkodowanie. Tak samo byś ty postępował, jakbyś prowadził portal sprzedażowy. No i zobacz, masz firmę, wysyłasz paczki. No i tak wysyłasz, że co tydzień w piątek ocierasz ręce i mówisz, przyzerowałem paczki na zero, nie mam nic do wysyłki. Ale paczki, które wpadły w niedzielę czy w poniedziałek, powinny być wysłane w poniedziałek, a są wysyłane wtorek, środa. Środowe są wysyłane w piątek i w tych wszystkich statystykach widnieje, że się nie wyrabiasz. Niestety, to co powiem, dla niektórych to będzie brutalne. Musisz zatrudnić dodatkowo osobę, jak się nie mieścisz z wysyłką paczek, która będzie pół tygodnia nie robiła nic. I albo musisz to zaakceptować, albo przez drugie pół tygodnia dać jej inną pracę. Czy to, nie wiem, sprzątanie, czy to, nie wiem, jakaś produkcja, czy po prostu kogoś zatrudnić na pół etatu. Bo jeżeli portal widzi, że ty się co tydzień nie wyrabiasz i za tydzień się nie wyrabiasz i za tydzień się nie wyrabiasz, to choć my byśmy jako agencja stanęli na głowie, nie zwiększymy ci sprzedaży. Ale jeżeli ty się wyrabiasz z paczkami i algorytm jest ci w stanie dołożyć kolejne partie zamówień, to to będzie jak najbardziej do zwiększenia sprzedaży. I powiesz, aha, to po co mi w ogóle agencja? No po to, że jakbyś nas nie miał, to miałbyś jeszcze mniejszą sprzedaż, skoro się nie wyrabiasz, a my cię trochę tak za rękę ciągniemy do przodu.
Jeżeli byś w ogóle z nas nie korzystał, aha, powiem to wprost, bo może niektórzy stwierdzą, że im agencja jest niepotrzebna. Miał przecudowne wskaźniki jakości konta, wysyłki, komunikacji i innych wskaźników, to i tak będzie ci ta sprzedaż rosła. To po co ci agencja? Po to, żeby ci rosła jeszcze szybciej, jeszcze stabilniej i jeszcze bezpieczniej. A jeżeli chodzi o wskaźniki typu na przykład jak są oferty przygotowane, czy są dobre, czy złe, to takich wskaźników nie masz. Masz tylko jakość konta. Super sprzedawca na portalach nie oznacza, że masz super opisy, super grafiki, super atrybuty, super jakieś punkty zaczepne czy SEO zrobione. Słuchaj, masz ofertę i masz ofertę, która jest droższa. Masz markę i masz produkty no-name'owe. I dlaczego to samo z tej samej chińskiej fabryki wychodzi i na przykład ma, dokładając znaczek, większą sprzedaż? Ponieważ sprzedawca zadbał o jakość tych produktów, o komunikację z marką, o komunikację z klientami, o inne opisy, o inną jakość, inne zwroty, inne reklamacje, inne procesy gwarancyjne. I ty tak samo, jeżeli przykładowo masz nawet tego super sprzedawcę i zastanawiasz się, hej, wszystko mam na maksa, to dlaczego rosnę, ale nie tak szybko, jakbym chciał? To tu możemy ci pomóc. Pomóc ci w ustawieniu reklamy, pomóc ci w ustawieniu opisów, zmienić w ogóle ten opis, przetłumaczyć na inne języki, podobierać atrybuty, poukładać tekst w SEO, poukładać tytuły w SEO, bo to też się liczy, co jest wyszukiwane, bo jedna fraza, to ci się wydaje, że tak ludzie szukają, będzie wyszukiwana 13 tysięcy razy miesięcznie, a druga 700 tysięcy razy miesięcznie, a to jest ten sam produkt, tylko po prostu inaczej układasz słowa. Więc bez takich rzeczy będziesz sprzedawał, będzie ci sprzedaż rosła, ale nie tak szybko, jak będziesz mogła rosnąć. I zobacz, do czego dążę. Kiedy połączymy siły, czyli agencja połączy siły ze sprzedawcą, to efekt będzie znacznie potężniejszy. Jeżeli sprzedawca działa sam, może rosnąć. Agencja sama ciebie może ciągnąć byle jakiego sprzedawcę. Ale jeżeli połączysz te dwie rzeczy, to będziesz miał najlepszy możliwy sukces, jaki jesteś w stanie uzyskać. No i teraz pytanie. Czy agencja jest dla ciebie? Tak, jeżeli szanujesz po prostu swoją firmę i szanujesz swoje pieniądze. I nawet nie chodzi o fakturę do nas. Chodzi po prostu o rozwijanie twojego biznesu. Bo jeżeli na przykład koszt reklamy, który nawet sam ustawiasz, wynosi dzisiaj x złotych i przychodzi ci y pieniędzy, to mogę się z tobą założyć o dobre piwo, że jeżeli wszystkie wskaźniki wyprostujesz na koncie, to ten sam x pieniędzy wydawanych na reklamę przyniesie ci znacznie więcej pieniędzy niż y ze zwrotu.
Nie jesteś w stanie budować sprzedaży, jak nie masz dobrej jakości. I patrz na to. Klienci powracalni, nawet jeżeli portale. Ludzie powiedzą, a bo ja kupiłem na portalu o takiej nazwie. Ja chodzę w Adidasach, nie chodzę w butach sportowych, ja chodzę w Adidasach. Nie kupuję dzieciom pieluch, tylko kupuję dzieciom pampersy. To są rzeczy, wiesz, ogólne, czyli powiesz, a ja kupiłem na Allegro, ja kupiłem na Amazonie, ja kupiłem na Kauflandzie, ja kupiłem na eBayu. Spoko. Ale ludzie sobie zaczęli zdawać sprawę, że na tych portalach są też firmy. Nawet jak zapomną, jak twoja firma się nazywała, bo miałeś skomplikowaną nazwę, to sobie wyszukają w historii zakupów i zamówią ponownie od tego samego sprzedawcy. I dwie rzeczy. Dużo osób nie patrzy na cenę, czy jest już dzisiaj złotówkę taniej, czy 5 złotych drożej, czy 10 złotych taniej, czy 15 złotych drożej, tylko klikają ponów zakup, bo nie chce im się szukać. Ale tylko i wyłącznie ponowią zakup ci, którzy nie mieli z tobą problemów, czy to z czasem wysyłki, czy to z jakimiś innymi aspektami. A jeżeli nawet okaże się, że ktoś porównuje ceny, ale się to będzie nieznaczna cena, 50 groszy złotówka, na droższych rzeczach nawet 100 złotych. I okaże się, że ten 1-2% naprawdę nie widzi dla niego różnicy w budżecie domowym, bo nie powiesz mi, że jak znajdziesz, nie wiem, coś za 30 zł, za 29, to ta złotówka tyle ci w życiu zmieni, a czasami wielu klientom liczy się co? Spokój ducha i bezpieczeństwo. I kosz musi szukać za złotówkę spokoju ducha i bezpieczeństwa ryzykować. No nikomu się nie będzie chciało. A nawet jeśli, to takich klientów i tak nie utrzymasz niczym. Będziesz mu nawet za tydzień wysłać taki <laughs> największa tak zwana polska cebula. Nie dogodzisz mu niczym, żadną jakością, żadnym czasem wysyłki. On jest w stanie nawet dać złotówkę 5 mniej, ale po prostu zawsze od najtaniej i go niczym nie utrzymasz. Takich klientów nie warto przy sobie trzymać, ale ci klienci, których właśnie zależy na tych wszystkich wskaźnikach, będą robić u ciebie zakupy ponownie i ponownie i ponownie. W niejednym projekcie, który prowadziłem, było w statystykach gro ludzi, którzy kupowali 3 razy w roku, 10 razy w roku, 14 razy w roku. A weź sobie zobacz w swoich statystykach, ile osób kupuje więcej niż jednorazowy zakup, czy w ogóle częściej niż raz do roku. I z tym refleksją i z tym zadaniem domowym Cię zostawiam. Dzięki za uwagę. Ten odcinek był trochę cięższy, ale uważam, że wielu osobom, wielu sprzedawcom to otworzy oczy. My jesteśmy w stanie bardzo dużo pomóc. Pod warunkiem, że nie będziecie burzyć tego, co będziemy budować. Dzięki za uwagę, trzymaj się, do zobaczenia i cześć.